22 lipca 2006 roku doszło do powołania komisji, która miała się zajmować likwidacją i weryfikacją wojskowych służb informacyjnych. Stało się to dzięki również panu profesorowi Lechowi Kaczyńskiemu, prezydentowi RP, który podpisał w tej sprawie stosowne dokumenty dzień wcześniej. Za likwidację i weryfikację WSI odpowiadał wówczas Antoni Macierewicz, człowiek, który jak nikt znał się na służbach wojskowych. Przez 16 lat nie udało się zlikwidować i zweryfikować WSI, formacji, która była bezpośrednio związana z Moskwą. W 2006 roku ten proces się rozpoczął. A jak to wyglądało, to przedstawi sam Antoni Macierewicz, człowiek, któremu zawdzięczamy likwidację Wojskowych Służb Informacyjnych i powstanie tajnego aneksu. To właśnie tutaj znajduje się aneks z Wojskowych Służb Informacyjnych w Pałacu Prezydenckim, a ściśle mówiąc w BBN-ie, a w Pałacu Prezydenckim, którego Państwo widzicie za moimi plecami, został ogłoszony raport z weryfikacji Wojskowych Służb Informacyjnych.
Wojskowe Służby Informacyjne zostały utworzone jako kontynuacja dominacji rosyjskiej w Polsce. Taka była istota utworzenia Wojskowych Służb Informacyjnych. A ta sprawa była dużo bardziej skomplikowana niż dzisiaj się na ten temat ma pełną informację, dlatego że w ogóle formacja komunistyczna w Polsce sprawiła, że służby specjalne były od początku, od 1943 roku stworzone przez Rosję i zgodnie ze służbami rosyjskimi służby wojskowe podlegały służbom cywilnym. Taka była struktura służb rosyjskich i ona była kontynuowana w sytuacji w Polsce. Tymczasem po 1992 roku, wtedy kiedy funkcjonował rząd Jana Olszewskiego, tak się złożyło, że ja byłem wtedy ministrem spraw wewnętrznych i realizowałem likwidację struktur agenturalnych właśnie w służbach cywilnych, bo tylko służby cywilne były wówczas podporządkowane ministrowi obrony narodowej, a służby wojskowe były zupełnie w innej strukturze i nie bardzo można było na nich mieć wpływy. I służby cywilne zostały bardzo ograniczone, wpływy rosyjskie w służbach cywilnych zostały bardzo ograniczone i dlatego podjęto decyzję po obaleniu rządu Jana Olszewskiego, po objęciu władzy przez formacje, które traktowały kontynuację zależności od Rosji jako swój podstawowy element. W związku z tym postanowiono przekazać dominację służb specjalnych właśnie służbom wojskowym, bo one były nadal zdominowane przez strukturę rosyjską. I wojskowe służby informacyjne były de facto kontynuacją aparatu rosyjskiego. Taka była idea, żeby dominować i utrzymywać absolutną dominację, pełną dominację zarówno wobec służb cywilnych, które my ograniczyliśmy, których wpływ rosyjski my ograniczyliśmy, jak i w ogóle wobec całego społeczeństwa. To jest jeden z elementów, którego po dzień dzisiejszy jest bardzo mało świadomy, dlatego że ciągle podsumowanie aparatu likwidującego służby, wojskowe służby informacyjne, które zrealizowaliśmy po roku 2006, do dnia dzisiejszego nie ma na ten temat pełnej informacji. Warto, żebyście Państwo zobaczyli, jak wygląda dokument, który został wówczas wydany w 2007 roku, który zawiera pełną informację na temat uzależnienia od Rosji służb wojskowych, służb informacyjnych. Dlatego one zostały zlikwidowane. Trzeba sobie jasno powiedzieć, że było tam co najmniej ponad 2000 funkcjonariuszy, którzy byli uzależnieni od strony rosyjskiej. Generalne obliczenie, jakie zrobiliśmy w czasie analizy przez strukturę, która się zajmowała likwidacją wojskowych służb informacyjnych, mówiły o co najmniej 1900 osób, które były kształtowane w rosyjskiej strukturze specjalnej, a człowiekiem, który odgrywał niesłychanie istotną rolę, który kierował wówczas służbami wojskowymi i który był ukształtowany przez rosyjskie służby, był pan Dukaczewski, a który po dzień dzisiejszy odgrywa bardzo istotną rolę. Wojskowe służby informacyjne składały się jak powiedziałem, z aparatu rosyjskiego. Zidentyfikowano blisko 2000 osób, zostało wyeliminowanych przez Komisję weryfikacyjną, którą wówczas kierowałem, która zajmowała się identyfikacją działania Wojskowych Służb Informacyjnych i decyzją, którzy funkcjonariusze mogą pozostać, a którzy muszą być wyeliminowane. I decyzja o eliminacji objęła ponad 1700 funkcjonariuszy. Zdążyliśmy zrealizować eliminację 900 funkcjonariuszy. Reszta została zablokowana przez pana Donalda Tuska wtedy, kiedy przejął władzę w listopadzie 2007 roku. Ale warto sobie uświadomić, że służby wojskowe opanowywały swoim oddziaływaniem zarówno struktury informacyjne, zarówno telewizję, gazety, jak i oddziaływały na struktury organizacyjne państwa polskiego. Czyli krótko mówiąc, sprawiały, że ci, którzy kierowali państwem polskim po władzy pana Jana Olszewskiego, byli uzależniani od służb wojskowych. To właśnie służby wojskowe miały wpływ na działanie ówczesnej struktury państwowej. Miały fundamentalne działanie na struktury gospodarcze. Olbrzymia część struktur gospodarczych była kierowana przez agentów służb wojskowych. Co więcej, służby wojskowe także współdziałały systematycznie ze strukturami rosyjskimi, a to porozumienie było realizowane w sposób otwarty, w sposób zaaprobowany przez ówczesnych ministrów obrony narodowej, co było rzeczą najbardziej szokującą i umożliwiało wówczas kontrolowanie przez Rosję naszej polityki. Ale dotyczyło to także innych struktur, nie tylko gospodarczych, nie tylko politycznych, nie tylko informacyjnych, ale także zagranicznych. Również w tym zakresie służby wojskowe kierowały i wpływały na polską politykę. Doszło do tego, że mianowano 600 funkcjonariuszy Służb wojskowych, którzy byli związani ze służbami rosyjskimi, otrzymali oni najwyższy dostęp do informacji tajnych i możliwość przyjęcia przez służby międzynarodowe, służby NATO. I NATO przyjęło tych ludzi, tylko nie dawało im żadnego możliwości, żadnego działania, bo była w pełni świadomość, że to jest aparat de facto rosyjski. Ta kwestia została przez komisję weryfikacyjną przekazana do sądów. Było co najmniej 1000 informacji o konieczności brania pod uwagę karanie tych ludzi, którzy prowadzili taką politykę. Ale niestety ówczesna prokuratura wojskowa wyeliminowała wszystkie prawie te wnioski karne wobec tych ludzi, a jeżeli chodzi o tych, którzy zostali mianowani, którzy otrzymali możliwość uczestniczenia w strukturze natowskiej, wszyscy oni zostali przez prokuraturę wojskową usprawiedliwieni, że mają dalszą możliwość oddziaływania. To pokazuje, jakim dramatem było działanie wojskowych służb informacyjnych. Trzeba mieć świadomość, że chociaż nie mają one już formalnego wpływu na struktury państwowe, to obecna formacja rządząca umożliwia i wspiera działanie ludzi z dawnych służb wojskowych, żeby oddziaływały na naszą rzeczywistość. Warto sobie uświadomić, że ci funkcjonariusze, którzy zostali przez Donalda Tuska skierowani do współpracy z Rosjanami, a byli funkcjonariuszami, którzy na samym początku swojego działania w latach 90. byli podejrzewani o to, że są współpracownikami struktur rosyjskich i prowadzono postępowanie w służbie, w której oni działali w Krakowie, i prowadzono postępowanie wyjaśniające to ich niebezpieczeństwo dla Polski. Niestety zostało ono zablokowane, oni zostali przesunięci do Warszawy, do służby wojskowej, wtedy kiedy objął władzę pan Donald Tusk, i od tego momentu już byli bez żadnego podejrzenia i żadnej kontroli. Jednym z ważniejszych zadań WSI A była dezintegracja społeczeństwa i uzależnianie społeczeństwa od tego, żeby władza była realizowana przez aparat prorosyjski i proniemiecki. To miało olbrzymie znaczenie, a było realizowane w bardzo różny sposób. Nie tylko poprzez gazety, poprzez media telewizyjne, poprzez media radiowe, poprzez poszczególnych polityków, ale także dążąc do tego, żeby rozbijać struktury niepodległościowe przez agenturę wprowadzaną do tych struktur oraz odwrotnie, żeby współtworzyć i działać na rzecz tych partii politycznych, które były kontrolowane i wspierane przez struktury wojskowej służby i Wojskowej Służby Informacyjnej zależnej od Rosji. Wojskowych Służb Informacyjnych. W tej sprawie jest pokazanych w dokumencie podstawowym, tym, który jest dzisiaj dostępny, co najmniej kilkadziesiąt struktur politycznych, zarówno dezintegrujących, jak i integrujących, dążących do rozbijania struktur niepodległościowych, ale także dążących do wspierania struktur prorosyjskich. I ten element miał olbrzymie znaczenie. Można by powiedzieć, to jest oczywiście kwestia, która jeszcze jest przed nami do analizy, czy większość pozostałych funkcji wojskowych służb informacyjnych nie było tylko narzędziem dodatkowym do realizacji właśnie kształtu polskiego państwa, a dokładnie niszczenia polskiego państwa. To było funkcją wszystkich struktur wojskowych służb informacyjnych.